Jesteśmy chwilę po konferencji prasowej. Debiutujesz w nowej organizacji PROMMAC. Jakie nadzieje z tym wiążesz?
Mam nadzieję na dobrą walkę w tej chwili. Mam się bić 1 marca i mam nadzieję, że będzie to kolejna walka, którą uda się rozstrzygnąć na swoją korzyść.
No, ostatnią walkę wygrałeś dość efektownie, też dużo krwi właśnie po łokciach tutaj, których będziemy mieli okazję oglądać więcej w tej organizacji zapewne. Powiedz, są już jakieś słuchy na temat twojego przeciwnika?
No mam w ciągu tygodnia poznać nazwiska, a w tej chwili nic nie wiem jeszcze.
A zacząłeś już okres przygotowawczy? Czy na razie jeszcze jest to taki troszkę roztrenowanie?
Nie, już teraz pracuję ciężko, bo miałem tydzień taki luźniejszy po ostatniej walce i wróciłem już do treningu.
Gdzie trenujesz?
No ja trenuję w S4 z Robertem Joczem jako mój główny trener i pomagają mi jeszcze Kamil Umiński i Krzysiek Gutowski.
Myślisz, że teraz jest taki dobry okres, znaczy dobry czas na to, żeby przygotować się do pierwszego? Ile czasu generalnie zajmuje ci przygotowanie takie dobre do walki? O tak.
Ciężko mi powiedzieć, bo ostatnio wszystkie walki wynikały tak dość nagle, więc nie miałem czasu na zrobienie takiego pełnego cyklu, no ale wydaje mi się, że tutaj biorąc pod uwagę ten 1 marzec, to jest dobry czas, żeby już zacząć pracować.
Jak myślisz, czy to będzie, zwiążesz się na dłużej z tą organizacją?
No ciężko mi teraz powiedzieć, to myślę, że po pierwszej gali będzie w stanie coś więcej powiedzieć.
Bo to jest tak, że podpisaliście kontrakt na tą jedną walkę, tak? Teraz 1 marca, tak?
Znaczy no też tam jakie klauzule są w kontrakcie, to już nie wolno mi o tym mówić.